No i siemaneczko, moi drodzy, witam was serdecznie w kolejnym odcinku. Dzisiaj zabieram was do Warszawy, gdzie to też doszło do zaprzysiężania żołnierzy. Była przysięga, a w związku z nią sytuacje, które nie mogły umknąć konfiturze, czyli stawianie pojazdu w miejscach zabronionych na chodnikach, trawnikach i innych podobnych. No a co za tym idzie, pojawiła się ciekawa i zabawna sytuacja z pewnym filozofem ulicznym, którą warto na pewno powtórzyć i obejrzeć. Także zapraszam was do oglądania.
Co tam?
Przysięga była.
Słucham?
Przysięga była.
Oho, przysięgali.
Jaka przysięga?
Wojskowa, nie wiem, czy pan widzi, że jednostka wojskowa jest.
Wojskowa, nie widziałeś?
A,
Harcerska przysięga.
a nie, ja nie byłem.
O.
Ja tylko przechodzę.
A masz dzieci?
Trójkę mam.
Za mało, żeby z tobą gadał. Za mało. jedenaście to minimum.
O! Trzech synów.
Matka miała dwóch.
Tam zrobiłeś?
No.
Ja nie dałem rady.
Bystry jesteś.
No.
<laughs> Tutaj pewnie pomagali. No nie elegancko.
Pan ale przepraszam, czemu nie mogę
Niby kultura, ale o.
jechać?
Jak to?
No tu stoi tam na środku.
Na środku czego?
Chodnika, bo
No Marek na TikToku content robi i on tak będzie sobie stał.
A, na YouTubie.
O, proszę bardzo.
Na YouTubie.
No to
Zdekonspirowany.
super, no.
No i co z tego?
I tak zarabia, no i super.
Bystry chłopak.
Nie, wie pan, tutaj było za...
No jak będzie sobie stał, no stoi Marek, on będzie stał, my będziemy stali i będziemy sobie...
tutaj było zawalone po
No i se wszyscy postoicie.
całości, a była przysięga wojskowa.
Ale pech, nie?
Żaden pech.
Przeszkadza wam?
Szkoda, że pana nie było tutaj dwadzieścia minut temu, jak
Na przysiędze były...
A ja nie chodzę
Taki piękny występ był, panie. Szkoda, że pana nie było na przysiędze.
na przysięgi.
No dobrze, ale tutaj stały wszystkie samochody.
Ale to jest kawałek dalej jest parking tam.
Akurat też nie było miejsca.
Nie było.
Nie wiem, czy pan widział, ile tu ludzi było.
Nie możesz zrozumieć, że są sytuacje i sytuacje?
Nie.
Oho, przyszedł mistrz
Takie, gdzie trzeba wjeżdżać po chodniczku na trawnik? Nie, nie rozumiem.
Komu ty chcesz coś udowodnić?
i filozof.
Wszystkim, po kolei.
Ale komu najbardziej?
No,
I psycholog uliczny.
Kierowcom, którzy czują wewnętrzną potrzebę jeżdżenia po chodnikach i po trawnikach.
Masz prawo jazdy?
Mam.
Masz prawo jazdy? Jeździsz tak.
Przyjechałem tu samochodem.
Chyba nie w tym momencie, jak wszyscy byli na przysiędze.
Tym.
Wybierasz sobie sytuację i chcesz pokazać cwaniaka.
Tak? Czyli mam w kalendarzu
Rozgryzcie te.
wpisane, że jest dzisiaj przysięga?
Myślę, że tak, to jest złośliwe.
Ja myślę, że jeszcze dodatkowo oprócz tych wszystkich funkcji pan czyta w myślach, moi drodzy. Niebywała gratka.
Na tysiąc procent.
A może mieszkam gdzieś w okolicy, po prostu przejeżdżam i widzę dużo samochodów w jednym miejscu.
Ale tak lubisz siebie robić cwaniaka, wariata, nie wiem, bo powiedz mi.
Na,
No robi, bo
Ja wiem, chłop stoi sobie na chodniku. Chyba tyle można jeszcze. Coraz więcej nam nie można, ale na chodniku chyba jeszcze stać nam dalej można.
na czym polega to cwaniactwo?
Szukasz okazji, takich jak ta
No.
Ja szukam okazji na dobry biznes.
przysięga, przyjeżdżasz specjalnie, bo nie wierzę, że akurat kurwa jechałeś tu sobie na spacer i patrzysz, łup, sprawdzę tutaj. Nie wierzę w to.
Nie?
Nie wyglądasz też na takiego cwaniaka.
Ale gawędziarz, co?
No dobrze.
Nie wyglądasz na takiego. Szukasz takich ofiar i chcesz pokazać, że jesteś kim?
Nie chcę nic pokazać. Chciałbym pokazać problem jeżdżenia po chodnikach i rozjeżdżania trawników w Polsce.
No co ty? Chłopie, tu ja nie przyjeżdżam co tydzień.
Nie?
Nawet raz na rok. Kolega miał tu przysięgę.
A gdzie, a gdzie jeździsz po chodniku raz na tydzień?
Ten kolega? Kiedyś przysięgi w mundurach były.
Nigdzie.
Tylko tu?
Pana jak nie było gdzie stanąć, to gdzie staniesz?
Wyjątkowo? No nie wiem, ja bym nie wpadł na ten pomysł.
A gdzie byś stanął?
Jak nie było gdzie stanąć, no to nie można stanąć.
No tam dalej kawałek.
Gdzie? Myślę, że każdy taka z Warszawa jak ty?
Tam, za, za Orlenem.
Nie, ale wiedząc, że jedziecie do tego wspaniałego miasta, które jak wiemy wszyscy przystosowane jest dla kierowców i jest wyposażone w wiele miejsc parkingowych, to warto, biorąc pod uwagę, że jedziecie na uroczystość przysięgi, biorąc w związku z tym pod uwagę, że na takiej uroczystości jest dużo ludzi, a jadąc skądś, skąd się nie zna Warszawy, to warto się zorientować wcześniej i sobie obejrzeć, gdzie tam można było znaleźć jakiś parking, w którym sobie staniemy i po przysiędze pojedziemy sobie na jakiś dobry obiad, piwo, wódeczkę e, lub cokolwiek, a nie będziemy stać i czekać na przykład dwie godziny, aż przyjedzie patrol Straży Miejskiej, żeby zdjąć jakąś blokadę z koła. No albo aż przyjedzie patrol, bo, bo, bo piesi zablokują ruch na chodniku, ruch oczywiście pojazdów. Także no, ja to, ja to w ten sposób zawsze starałem się rozegrać. Jak jechałem do miasta, którego nie znałem, jadąc dużym pojazdem, biorę, brałem to pod uwagę, że mogę się wpieprzyć. Więc se wcześniej obczaiłem. Polecam panu.
No nie wiem.
Bo jakby pan poświęcił pięć minut na znalezienie tego, to by teraz pan nie musiał stać i cmokać tego patyczka po lodach.
A nie, nie wiem, ale wiesz czy nie wiesz?
No, myślę, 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 że normalny człowiek szuka miejsca legalnego do zaparkowania.
Normalny człowiek też nie szuka takich kurwa awantur jak ty. Człowieku, kurwa,
A kto się awanturuje?
to normalny człowiek idzie, patrzy, każdy ma jakiś problem od czasu do czasu, a ty szukasz awantury, kurwa, kwadratowych jajec bym powiedział.
Ja nie szukam awantury. Nie szukam, a- wiesz? Ja się nie,
Ale pan prowokator, prowokator, podkręca, podkręca, tak, siak.
nie awanturuję zupełnie.
Masakra.
Dobrze, ale to zejdź człowieku z chodnika, żebyśmy mogli przejechać.
Nie
Oho, proszę bardzo, tutaj głos rozsądku.
wolno jeździć po chodniku.
No dobra, mama nie ciągle stał.
No i nie zejdę z niego.
Stój.
I on tak będzie stał.
Ależ kurwa masz ciekawe życie. Te twoje troje dzieci, nie wiem kurwa co mają
Takie ciekawe. Oho, wchodzimy w kolejny etap prowokowania. Takie pod, podgryzanie nie działa, to może teraz zaatakujemy w kierunku rodziny, może to go wkurzy, może coś się wydarzy. I po co, dziadek, prowokujesz?
stąd. Muszą
Ten duch patriotyzmu przeszedł cię za bardzo chyba, ewidentnie. Sam byś jakieś wojaszki potrzebował, widzę.
mieć przejebane.
Tak?
Tak, nawet jak postawi wodę tam, gdzie nie trzeba, musi mieć przejebane. Nie chciałbym kurwa takiego mieć ojca, jak Boga kocham.
To jakaś projekcja własnych traum z dzieciństwa? Przykre, ale teraz rozumiemy też pana zachowanie i stosunek do drugiego człowieka. W sumie pierwsze lata naszego dzieciństwa mają bardzo duże odbicie na przyszłości.
Uff.
Dobrze. Dobrze.
Wolałbym sam wejść do okna życia. Człowiek
Z ciebie warto brać przykład z
Lekko nie było widać.
kolei, tak.
Posłuchaj, ja myślę, że warto jest brać na przykład.
Masz dzieci?
ma wnuczkę nawet.
A oczywiście.
Tak?
Proszę bardzo, proszę bardzo.
Wszyscy tak jeżdżą po chodniczkach?
Wnuczka nie jeździ, wyobraź sobie, kurwa, nie ma jeszcze prawa jazdy.
Przepraszam, ale to było <laughs> zabawne.
<laughs> Myślę, że i ty nie masz.
Tak? No mam akurat.
Duże kompleksy. Bardzo duże.
Bardzo, bardzo duże.
Jak
Ale pan jest wygadany. Ten pan gdzieś robi, kurczę, pewnie w jakiejś takiej firmie, może też państwowej. No, no taki wygadany jest, że...
wzrost, takie jeszcze większe kompleksy.
Tak, to prawda.
No wojna policji.
Ja nie potrzebuję dzwonić. Po co mam dzwonić na policję?
Dobra, mały,
Skąd jest?
Mi w niczym nie przeszkadzasz teraz.
wyłącz, on będzie tak stał, no. I będzie to nagrywał, no i co? No i będzie stał, my postoimy. Fajne popołudnie.
No.
Jeszcze nie ma południa. Za dwie
Dla nas
<laughs>
godziny.
już jest, my tu już od piątej jakby.
Za dwie godziny będzie popołudnie.
My od piątej tu śpimy.
Gdzie ty pracujesz?
To znaczy?
Proszę bardzo.
A ty gdzie pracujesz?
To ty gdzie pracujesz?
Pierwsze pytanie odpowiada zawsze pytaniem na pytanie?
No nie wiem, ale ty chcesz się dowiedzieć rzeczy takiej dosyć e, poufnej, no to wyjdź, wyjdź z inicjatywą i powiedz, gdzie pracujesz.
Współczuję rodzinie, pracodawcy. A co chcesz, parę złotych, czy co chcesz?
No ale nie gadaj z nim, to nie ma sensu.
Ale ja nic od ciebie nie chciałem cały czas.
Marek,
Nie gadaj z nim.
Dobra, bo
Ale on nie gada, on podkręca, on prowokuje.
tylko, tylko mu daję
samochód po co masz palić?
Ale silnik to nie powinien być włączony niestety.
<laughs> Dokładnie.
Na drodze
No co prawda jesteście na chodniku.
publicznej powyżej minuty to będzie mandat.
Ja pierdolę, debil, debil do potęgi. <laughs> Mówił ci to ktoś kiedyś?
Mówił.
Myślę, że każdy kogo tak zatrzymuje.
Myślę, że często to słyszę.
Codziennie.
A ten tutaj, patrzcie, jak za, za kolana podżega.
Już się przyzwyczaiłeś?
No jak?
Pójdź to na YouTubie, kur... to mieli zabawę z ciebie.
Dziękuję, faktycznie.
Tak?
Tak?
A i parę groszy wpadnie.
Wszyscy się nabijają.
Puszczę. Puszczę, też będziesz
Ja myślę, że wszyscy
Przypominam możliwości wsparcia Supi, Patronite.
mógł obejrzeć.
mają zabawę z siebie.
Przejdziesz tamtędy?
Tak, dawaj.
O. Ej, nie jedźcie, bo to dobry gościu.
A tych wszystkich tutaj, te trzy
Kontentowy, mógł zostać.
pozostałe pojazdy też będziesz czekał pół dnia, aż przyjdą?
Nie wiem. Tam jeden już siedzi w środku, to zobaczymy.
No zobacz, jeszcze się usiała. Zaraz go złapię.
Ja polubiłem pana w czerwonym.
O, tu panie tak stanęły, żebym przypadkiem się nie przepychał. Bardzo doceniam.
Debil jesteś.
Dzięki.
I na koniec się nam przedstawił.
Do potęgi ende.
Dziękuję.
Tylko proszę nie udoceniać wizerunku, dobrze?
<laughs> To są pobożne życzenia.
Tak?
Tak. Ale oczywiście macie prawo, tak samo jak jeździć po chodniku wbrew prawu, tak samo dochodzić swoich praw później, jeżeli znajdziecie swój wizerunek w sieci.
Nie bałbym cię do oka życia.
I nasz system prawny bardzo pomaga w tym, na pewno przekonacie się o tym.
Niestety nasz system prawny jest jaki jest.
No, dokładnie.
Kurwa, wstydu se narobić. Widzą, chłop stoi z kamerą. Aj, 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 aj. Zamiast się tutaj powiedzieć, no panie, no stało się, no głupio zrobili my, no ale no co, to i nawet przed ekran, na ekranie by to jakoś pozytywnie brzmiało, a tak brać się tu jeszcze wykłócać. Chociaż ja nie powiem, no tutaj pana z Grywusa w czerwonym trochę polubiłem, co się nam przedstawił na koniec.
No i jak ładnie wyjechał. Rozluźniło
Zły chłopak, można by rzec.
się, nie ma co się awanturować.
Może pan po raz kolejny i kolejnych ludzi wkurwiać za przeproszeniem.
Oczywiście. Same
Ale z akcentem na wkr, wkr. Widać, że często pan używa takich wulgarnych słów. Ale to dobrze. Takie przekleństwo jak rzucane przez dziecko.
A tutaj co? Kolejny dyrygent. Ale to już nawet tak na logikę, nie? No kurde, ja rozumiem, że no nikt nie lubi chodzić. Wiadomo, przecież nie po to kupiliście sobie samochody, żeby później dymać dwa kilometry z parkingu. No ale kurczę, no patrzę na to i, i nie wpadłbym na pomysł, żeby w ogóle wjeżdżać w, na ten zieleniec. Tam już mniejsza o to, czy to jest trawa, czy nie trawa, czy to jest spalone, wypalone, wyjeżdżone, czy jak to wygląda w dupie. Tam możemy nawet przyjąć, że tam leży jakiś, nie wiem, tłuczeń albo piach, albo cokolwiek. No ale kurczę, no jest pas aut zaparkowanych w sposób, jak miewam, prawidłowy, tam te są zaparkowane. No i kurczę, gdzieś tu się przepychać, żeby wjechać, masakra. No ale ja już nic nie mówię, bo znowu coś powiem i znowu się warszawiacy na mnie obrażą. Ja tylko przypomnę taką sytuację, anegdotkę, tak z przymrużeniem oka, że u nas w Iławie pan na rejestracjach zaczynających się na W e, zaparkował sobie przy samych drzwiach do wejścia do Biedronki, tak sobie wjechał tam szysz, między słupeczkami, zatrzymał autko i sobie poszedł na zakupki. Dodam tylko, że przez wszystkie lata pracy w Krakowie na taką akcję nie trafiłem nigdy. Nie wiem, przypadek?
Gdzie? To jest chodnik.
Ale żeby nie było, że tak bronię Kraków, to tam też siedziało dziadek na rondzie pod prąd dymał maluchem, bo mu się pomyliło.
Byliśmy na przysiędze
No.
O, przyjedź mamo na przysięgę.
pół godziny temu i kazali nam tutaj zaparkować.
I co? Jak kto
Kazali. Dowódca, dowódca kazał.
kazał? Bez przesady.
Ksiądz kazał.
Po
Ksiądz, proszę bardzo. Ksiądz im kazał. No tak. Jednak Kościół to dalej silna, silna ta jednostka dowodząca
chodniku.
Nie.
Jak?
Mundurowi kazali tutaj stać.
mundurowi.
Niemożliwe. W życiu by czegoś takiego nie powiedzieli.
Możliwe. Nie kłóć się z nami, bo tak było. No kuźwa, przecież żaden normalny człowiek by nie stał, gdzie zaparkować.
Niemożliwe.
No, żaden normalny, to prawda.
Więc kazali tutaj stanąć, tak?
Niemożliwe.
Wskazali. To oni wskazali mnie. Ja nie znaję.
Nikt by w życiu wam mundurowy takiego czegoś...
Nie będę się z tobą kłócił, człowieku, bo nie ma o co.
No to nie kłóć się. No to wsiadaj i siedź. Nie kłóć się.
Weź, ty.
Oho, oho, oho.
Chłop myślał, że tutaj z okolic przyjechał audicą i go, kurczę, tutaj będą czerwone dywany witać. Tu zobaczcie, ksiądz i mundurowi mu wskazują, żeby se wjeżdżał <laughs> pod drzewo. Cyrki tam się dzieją w tej Warszawie. Kto by pomyślał?
To może w drugą stronę.
Do przodu, do tyłu, w górę i w dół. Tak było.
Ja gdyby nie był bez żony,
No.
No.
byś tu leżał.
Tak?
O, o. A czemu nie chcesz, co przy żonie hormony ci nie podskakują? Testosteron leży? To słabo. Takie straszenia. Straszenia to są duchy. Baba Jaga na przykład jest od straszenia. Buka niektórych straszyła też z bajki. Nie wiem, czy kojarzycie.
Każdy tak mówi.
A ty to bardziej wyglądasz jak dziadek do orzechów.
Każdy, ta, ta żona trzyma w ryzach tylko. Doceniam.
Nie ufasz mi?
Musi pan mieć
Boże.
mocny temperament.
No właśnie tak.
I zajebiście silną psychikę.
Słucham?
No i gra.
Czego się doigram?
O, tu, tu już nieco ładniejsze. O nie, nie mówcie tylko, że on jest, tam na pewno jest W R, a nie K R.
Czemu pan taki niemiły jest od razu?
Co mówisz?
Czemu pan taki niemiły jest od razu? Nagrywa się wszystko, no nagrywa. Na razie są tylko groźby karalne. Ale spoko. Jeszcze czekamy na rozwój sytuacji.
Ale pajac chyba.
No.
No, a ty tu masz dobrze wszystko, czy wyskoczyłeś gdzieś?
A ty masz dobrze? W sensie podchodzisz do człowieka na chodniku i mu grozisz?
Ja ci nie grożę, człowiek.
Powiedziałeś, jakby nie było żony, to byś już leżał, czy coś w tym stylu. Odtworzę sobie to później.
Ale nigdy w życiu się do tego nie, do, do, nie dojdzie.
Aha.
Bo jesteś kim? Kim jesteś?
A, dobrze, to jestem bezpieczny, dziękuję.
Jesteś bardzo bezpieczny.
To się
No, całe szczęście, tu widać W R. W R, moi drodzy. Już, już się chwilę bałem, nie? Już mówię, no nie. Dopiero co ich zachwaliłem, a tu taki cyrk będzie.
też nagrywa, to jest bardzo wartościowa obietnica, dziękuję.
W życiu nie dotknąłem człowieka nawet, wiesz.
No dobrze.
No w tych pantoflach to byś się mógł przewrócić, przepraszam.
Ale nic.
Te wycieczki były niepotrzebne, macie rację.
Dziękuję.
Się zgadza człowiek. Pajacami nie ma.
Nie, tu było czuć elokwencję, moi drodzy. To chyba jakiś profesor mógł nawet być.
No, a tutaj co? Czekają na dowódcę?
Nie jest ten, za gorąco.
Była komenda rozejść się.
Przepraszam, czy mogę z Państwem przeprowadzić krótki wywiad na temat parkowania na trawnikach i jeżdżenia po chodnikach?
No nie bardzo, nie zgadzamy się na ten temat.
Nie?
A dlaczego widać, że specjaliści w tym zakresie? W sumie mógłby być to bardzo wartościowy wywiad.
Okej. No dobrze. A to wasz... Nie, nie, nie chodzi mi o to, że chcę Państwa gdzieś publikować wizerunek od razu, tylko chciałem zwrócić uwagę na problem.
No my rozumiemy, to...
W formie takiej małej pogadanki.
Nie no dobra, proszę pana. Przyjechaliśmy tutaj, wie pan co to było, tak czy nie?
Ślubowanie, dowiedziałem się już.
No prawie, prawie pan się dowiedział. To się i odsyłam pana do tych ludzi, co tutaj to organizowali.
No.
Czyli chcecie powiedzieć, że to wojsko jest winne temu, że wy stoicie na trawniku. Ale w cieniu. Czy wy już nie twierdzicie, czy też będziecie twierdzić, że wam kazano tu stanąć? Wskazali. <laughs>
Dobra?
Tak. E, natomiast ja chciałem zwrócić uwagę na problem taki, tak?
Ale my wiemy, no rozumiem, zapytał mnie się pan, więc panu odpowiadam.
No.
No nie chcę z panem rozmawiać.
Aha, no dobrze.
No tylko tyle.
Dobrze. Okej, dziękuję.
Chyba że jakieś miłe
To jakaś dowódca tej drużynki jest.
Nie.
tematy możemy jak najbardziej.
No dla mnie to jest miłe, nie, zupełnie niekonfliktowe i... No ale okej, rozumiem.
No.
Miłego popołudnia.
Dzięki wzajemnie.
Jeszcze jeden. Dzień dobry. Czy może ma pan ochotę porozmawiać ze mną przez chwilę o
O Bogu. Jehowy polski parkingu, przepraszam cię.
rozjeżdżaniu trawników i,
Ale to tak jak brzmi, jak, jak wiecie, puk, puk, puk. Dobry, czy zechciałby pan porozmawiać o Bogu?
i niż i chodników? Okej, rozumiem. Dziękuję. No i tak. Niestety ludzie nie skorzy do rozmowy. Czekamy.
Za to skorzy do grzechu.
Aż powyjeżdżają.
I że też nikt nie pomyślał, kurczę, postawili te słupki, no ciekawe po co. No.
Pokażę wam teraz coś ciekawego.
O, pani wybrała jazdę po chodniku, którą warto zgłosić, zamiast
No w gruncie rzeczy naprawdę po chamsku, nie? Można było tędy wyjechać bezpośrednio na drogę, w czym zmniejszyć ee, mimo wszystko to zagrożenie, nie? Na tych, na tym, no nie wiem, no.
wyjechać tędy.
Patologia. Nie wiem w ogóle, bo nie rozumiem, nie rozumiem, w jakiej musiałbym być sytuacji, bo tak się zastanawiam, co by się tak w moim życiu musiało wydarzyć, żebym no taki manewr odstawił. No i jedynie co mi przychodzi do głowy, to taka skrajna sytuacja, gdybym, nie wiem, albo musiał komuś udzielić jakiejś pomocy, albo nie wiem, wiózłbym kogoś do szpitala na CITO i nie miałbym gdzie stanąć, no to faktycznie mógłbym mieć wtedy w dupie ten trawnik, nie? Ale kurczę, no każdy, każdorazowo w innej sytuacji, no nieraz dymałem kawał i dwadzieścia minut szedłem z buta, bo nie było gdzie zaparkować. Kurwa, może to ze mną coś jest nie tak.
Tu by mi się nawet nie chciało. Ale tam taki kawałeczek. Elegancko. A teraz powiem, dlaczego mogę sobie stąd pójść i nic tu się więcej nie wydarzy.
Elegancko tego.
Ta Tesla może wyjechać tamtędy, albo tutaj jak wyjedzie ten Hyundai. A biały Nissan ma i tak już drogę wolną.
A mimo to mają to w dupie, pomimo że jest pełno wolnych miejsc parkingowych, to mają to w dupie. I sobie dalej stoją i, i srają na to wszystko.
O,
Julka, patrz na buty.
tutaj. Więc i tak już nic nie zrobimy.
Możemy lecieć do domu.
Można sobie iść. Sam wszystkiego nie obrobię w pojedynkę.
To fakt, świata nie zbawisz. Ale za to wy zbawić możecie mnie, moi drodzy, zostawiając na tym kanale suba, łapkę w górę, no i oczywiście komentarz dla zasięgów, a jako już jest początek tygodnia, to przypominam, że jeśli komuś jeszcze zostały punkty podbicia, to jest to fajna inwestycja, żeby go rzucić dla mnie. A ja do was już przybędę pojutrze z kolejnym jakimś materiałem zabawniejszym, bardziej poważnym, mniej poważnym. Zobaczymy, co czas przyniesie. Na dzisiaj bardzo wam dziękuję. Zapraszam was na Kika, gdzie codziennie po dziewiętnastej trzydzieści najczęściej streamuję. Link oczywiście znajduje się w opisie. Jak również zapraszam tych, którzy mają ochotę i potrzebę wsparcia mojego kanału. Również link znajduje się w opisie. A tymczasem to już wszystko. Trzymajcie się i życzę miłego dzionka. Cześć!